Witam serdecznie wszystkich widzów. Kolejny odcinek ze świetną bitwą, bitwą, bitwą. W tym odcinku zobaczycie lighta francuskiego E B R sto pięć. Jest to najszybszy czołg w grze. Według niektórych najlepszy light w grze, ale miał pewne zmiany, ale nadal chyba jest najlepszy. Szymek Only H E właśnie w akcji na studziankach na tym czołgu. Witaj, Szymku.
Cześć, cześć Faja, witam wszystkich.
Czyli jak to jest? Nadal jest to yy, najlepszy light?
Ja uważam, że jest dalej najlepszym lightem, zgadza się, no.
Bo mu znerfili yy, działo chyba, nie? Ale...
Działo, tak, tak, działo plus prędkość mu zmniejszyli.
Aha, ale nadal jest najszybszy.
Tak, no, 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 dalej jest najszybszy. dziewięćdziesiąt trzy na godzinę jedzie z ulepszeniami polowymi, więc jest dalej najszybszym czołgiem.
Tak jest. Yy, sprawdźmy, yy, co on tu ma za działka. Yy, podkalibrowe sto dziewięćdziesiąt milimetrów yy, i yy, kumulaki dwieście czterdzieści. Jak na dziesiątkę, no to słaba penetracja, więc trzeba uważać, yy, gdzie się strzela, nie? Z tymi, z tymi kumulakami.
Mhm.
A podkalibrówki to chyba na dziesiątki to, to chyba boczek i tył, z przodu ciężko, nie?
Ja pe- no, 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 no. Trochę, no, trochę mało ma tej penetracji, ale ogólnie fajny czołg do postrzelania sobie.
Czyli niby można powiedzieć, że czołg, który głównie powinien spotować, robić mało obrażeń, ale no cóż, zaraz zobaczycie. O, co, co to było? Nie zagapiłeś się?
Ty, tak, no to się zagapiłem, w ogóle nie patrzyłem w tamtą stronę.
No i Eberek drugi w przeciwnej drużynie. Dobrze by było, żeby ten light został zniszczony. Łatwiej się gra, jeżeli jesteś jedynym lightem na całej mapie, nie?
No zgadza się.
Ale on gdzieś tam jeszcze zniknął. Twój czołg ciężki jeden został zniszczony. Na mordowni, czyli tam C D pięć sześć, widzimy sześćdziesiąt T P i jest też Maus. To będą bardzo ważne czołgi w tej grze również, oprócz oczywiście twojego czołgu, no bo tam przetrzymają sporo na tej mordowni.
Ja to przyznam się nawet tak szczerze, nie wiem, co tam się działo w tej bitwie, w tamtym, w tamtym miejscu, więc...
Znaczy ja ci powiem szczerze, że ja też nie wiem, co tam się za bardzo działo, a tylko zerkałem na wynik końcowy. I, i te czołgi tam po prostu najmocniej broniły mm, tych studzianek. Chociaż ciężko powiedzieć, jeżeli by one mało zrobiły, to może ty byś zrobił więcej.
No ja zrobiłem tutaj całkiem sporo, a bitwa wydawała mi się przegrana w pewnym momencie. Tutaj za chwilę będzie bodajże chyba pięć jeden, czy coś takiego było, więc naprawdę już ustawiłem się tutaj, stwierdziłem, dam jeszcze sobie z dwie, trzy pestki, coś zaświecę.
No a wyszło trochę więcej z tego, więc całkiem okej.
No, no, no. Jak y, do mnie pisałeś właśnie z tą bitwą, to ci odpisałem, że bitwa bardzo dobra, ale jest taki moment, y, gdzie się nic nie dzieje, y, stoisz w krzaku, zaraz, y, zaraz będzie ten moment, to y, nie wiem, czy będziesz chciał powiedzieć, co tu się działo. Y, aha.
Znaczy też to nie jest ten moment, bo tutaj chyba po prostu czekam. Mm, Z tego co pamiętam, to tu te dwa Mojszeny podjadą. I dopiero jak jest w farmie i plus cały ten team, który tutaj podjeżdża, to dopiero wtedy będzie ten moment.
Aha, dobra.
No, zgadza się.
Y, w każdym y, razie Szymek Only H E już u mnie y, bywałeś wielokrotnie na jubileuszach.
Da, no pokaż co potrafisz, też mi się zdarzyło.
No, czyli można powiedzieć y, ostatnio tak jest, stały klient y, mojego kanału.
Cały klient.
No cóż, E B R-ek, y, zalety, wady, y, nie wiem, jeżeli ktoś nie wie, y, a chyba raczej wszyscy, którzy grają w WOTA, wiedzą, że E B R, czyli super kamuflaż. Jeżeli chodzi o zasięg widzenia, no tutaj inne lighty mają większy zasięg i tutaj trzeba mm, robić chyba wszystko w modułach, żeby ten zasięg był lepszy, czyli optyka podstawa, nie?
Mhm, op- optyka podstawa na tym E B R-ze, myślę, no.
No i też tu widzę, że kawę z rogalikiem.
Tak, ja mam jeszcze system obserwacji dowódcy. E, to jest coś takiego, że ściągasz kamuflaż czołgom za krzakami.
Mhm.
No i ja mam dosyłacz, bo to jest mój s- zestaw pod e, robienie uszkodzeń właśnie.
Mhm, mhm.
Ja mam tego Ebra zmarkowanego, więc no nie muszę robić tego spota. W teorii powinienem, ale no wolę sobie robić damage.
Mhm, mhm.
Tutaj też w ogóle myślałem, że mnie roz, no, rozniesie mnie po prostu, jak dostałem spota, ale udało się uciec.
Mhm, mhm.
Eee, no a tak pod spota typowo jakby się wbijało tą odznakę biegłości, to myślę, że może jeszcze cichy układ zamiast tego dosyłaczu właśnie, albo wentylacja. Wentylacja typowo właśnie, żeby podnieść spota, no a cichy układ to tam kamuflaż bodajże daje dodatkowy.
Mhm, mhm.
Więc to jest bardziej setup, który gra się też na bitwach klanowych, ale no ja mówię, ja sobie robiłem tutaj damage, więc
Mhm, mhm. Y, celność działa, z daleka na razie ci tam wchodziły, ale no nie jest to snajper, nie jest to snajper.
średnio. Średnio tak szczerze. Ta, no to lubi sobie ten czołg. Og- Ogólnie działo ma całkiem spoko, ale no lubi sobie rzucić takim kalafiorem niepotrzebnym, więc no tu się chyba zbliżamy do tego momentu, tak mi się wydaje, bo został tutaj ten prok.
Mhm, mhm.
Liczyłem, że on wyjedzie i ten team to spłaci, ale no jak się później okaże, to ten prok w ogóle zrotował na drugą stronę mapy, on się później tam na A pięć wyświeci i...
Mhm, mhm. Y, przewaga H P y, u wrogich pojazdów spora. Y, no cóż, Tedek, y, trzy medy i czołg ciężki y, czekają na twojego spota.
Czy tam jeszcze czekają na spota też, znaczy co wyjedzie wśród tej mordowni. No i to chyba jest ten moment, tak?
Ta, tak, to jest ten moment, no.
No i dobra, no ja wiem, że o tym się nie mówi. Po prostu postanowiłeś iść do ubikacji.
Ta, no stwierdziłem, że bitwa tu będzie długa, on i tak nie będzie miał prawa we mnie wjechać, więc stwierdziłem, że jak mam to wygrać, to muszę skoczyć do toalety i wrócę, to będę myślał, co dalej z bitwą zrobić. Jakby fizycznie on nie miał prawa do mnie dojechać, no bo on dostałby spota przy ostatnim domku, no a tak jak mówisz, jest tutaj pięć czołgów, więc no fizycznie nie dałby rady dojechać tak, żeby mnie zaświecić, nie? Bo przy mojej załodze, przy, przy, przy tych modułach właśnie co mówisz, mimo że nie mam tego cichego układu, no to wydaje mi się, że musiały strasznie blisko podjechać, może nawet na te pięćdziesiąt metrów, żeby mnie tutaj zaświecić.
Mhm. Mhm, mhm. No cóż, y, y, Wielkanoc jest w niedzielę, tak?
Zgadza się, no.
No, no to tak póki czekamy, aż wrócisz yy, z ubikacji, no to chciałbym, a nie, może, może to na koniec. No wiadomo, wszystkim życzyć yy, wesołego święta wielkanocnego. Święto wielkanocne yy, to jest, yy, z tego co pamiętam, chyba zmartwychwstanie, tak?
Oj, nie mam pojęcia tak szczerze.
Kurde, ja...
Nie mam pojęcia, ja ci tutaj nie pomogę z tym.
Bo są dwa takie ważne święta, które ja lubię najbardziej, no bo fajnie zawsze y, można sobie pojeść. O, wróciłeś. Nie.
Tak, no. No, ciężko powiedzieć w sumie, kiedy ja tutaj wróciłem, wiesz?
Tak, nie. Dobra.
Ja sobie wiem, że tutaj wróciłem, siedziałem trochę, patrzyłem, co się dzieje w bitwie. Dopiero stwierdziłem, że cokolwiek mogę zacząć robić w momencie właśnie teraz, jak ten prok tam u góry dostał spota, nie?
Mhm.
On się tam wyświetlił na tym A pięć, no to widziałem, że tutaj musiałbym coś zrobić, żeby ewentualnie bitwę wygrać.
Mhm.
No ja nie wierzyłem, że tą bitwę jestem w stanie ugrać, no ale stwierdziłem, że trzeba zrobić tutaj ruch, no i niestety niemiła niespodzianka tutaj czeka, ale wyszło le- lepiej niż powinno wyjść, bo może tak powiem.
T pięćdziesiąt siedem. Ty będziesz miał z nim chyba jeszcze akcję pod koniec, nie? To jest y, Tapio kropka p l, y, gracz, którego również y, pozdrawiamy, chociaż no nie wiadomo, y, P L to raczej Polak, ale czy tam ogląda filmy.
Tak, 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 no. Tak, raczej Polak.
<laughs> No to był, można powiedzieć, pierwsze starcie z kolegiem, z kolegą y, Tapio. I później jeszcze na koniec sobie z nim powalczysz.
Tutaj też stwierdziłem, że sobie mogę wyjechać, stanąć w tego Kunzę, postrzelać, bo w momencie, w którym tu wjeżdżałem, wskakiwałem powiedzmy, no to widziałem, że Godzilla sobie strzeliła, nie? Więc wiedziałem, że mam tam te dwadzieścia około sekund zapasu. Więc stwierdziłem, że sobie stanę, przyceluję i dam peł- pewną pestkę.
Mhm.
No i y, Godzilla boczkiem.
Mhm. I tutaj teraz druga pestka, to będzie coś naprawdę dziwnego. Stwierdziłem, że strzelę. Nie sądziłem, że to wejdzie. Ta druga pestka to jest naprawdę coś dziwnego, ale... Ale weszło.
No właśnie, tak nawet nie było widać konturu.
No właśnie, bo, no bo on jechał tam za tymi kartonami, skrzynkami, zwał jak zwał, no i stwierdziłem, że, że, że strzelę, nie?
Y,
Pocisków jeszcze na pewno mi wystarczy, więc stwierdziłem, że kliknę, mówię, może wejdzie, no, no i weszło. Więc trochę przypadku, trochę szczęścia, ale, ale pestka koniec końców ważna, bo z tym F V M też byłby problem, gdyby ta pestka mi nie weszła, myślę.
mhm. Y, jeszcze delikatną przewagę mają y, przeciwnicy. Teraz y, próbujesz.
No tutaj sobie do krzaków wjechać bez spota, zabić Udesa, ewentualnie progę złapać.
Mhm.
Tutaj to już tak szczerze powiedziawszy czułem, że to jest bitwa wygrana, plus kumpel powiedział mi też, bo on oglądał sobie tą bitwę na żywo ze mną. E, no to powiedział, że raczej bez problemu jest to do wygrania, no i też tak pomyślałem już.
Mhm. No i znowu widzimy y, T pięćdziesiąt siedem Heavy.
Mhm. No i tutaj F V, nie? Także tutaj pestkę dam. No i gdyby tamta pestka mi nie weszła, on tutaj byłby na dwa strzały. A tak jest tylko na pestka. No i tak niestety musiałem oddać w niego dwa strzały, bo ta pierwsza pestka mogła wejść, no nie weszła. Bywa różnie z tą grą, więc, więc świeciło się na zielono.
No.
Pestka według mnie z hita wejść powinna, no a nie weszła niestety, więc trzeba będzie jeszcze jeden strzał na niego.
A T pięćdziesiąt siedem jest y, też trochę blisko.
No T pięćdziesiąt siedem Heavy mnie nie widzi aktualnie, bo ja już tutaj bez spota sobie jeżdżę.
Aha.
No i
No teraz tam próbował strzelić.
tak, no. No i tutaj no to już raczej formalność.
No właśnie.
To już, to już wiedziałem, że kolega będzie miał problem.
Y, bo kwestia jest taka, że no jeden na jeden y, z lightem, y, szczególnie z E B R-kiem, który objeżdża bez żadnego problemu. No zobaczymy.
Chociaż też nie powiem, bo jedną, jedną pestkę tutaj zmarnowałem też na samym końcu, no ale...
No zobaczymy. T pięćdziesiąt siedem. No nie ma szans.
No ciężko, ciężko. To już trzeba wiedzieć, jak się zachować, plus mieć jakąkolwiek sensowną pozycję. No jemu tutaj pozycja niestety nie pomogła.
O teraz, no mógł, mógł.
Tak, tak. Znaczy no mógł mnie trafić, nie? Tylko ja mam zapas, zapas tego, że on musi mi dać dwie te pestki, więc...
Tak jest.
A manewrowanie tym ebrem jest tak szybkie, że ja stwierdziłem, że zamiast ze snajperskiego to sobie zaznaczę tak zwanym prawym i lewym skończę.
No i mam zwycięstwo. Yy, przejdźmy do tabeli wyników. I yy, jeżeli chodzi o medale, mamy czołgista Sniper oraz High Caliber. Yy, wynik obrażeń prawie osiem tysięcy, siedem tysięcy osiemset szesnaście yy, przy spocie dwa tysiące czterysta, yy, no i sześć zniszczonych pojazdów. Aha, właśnie, medal jeszcze specjalista. No i tak jak mówiłem, Maus i sześćdziesiąt T P, no również jak widać w miarę, tak, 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 ponad pięć tysięcy obrażeń, ale najwięcej obrażeń zrobił Eberek, Lajcik.
Też zrobili, tak, zgadza się, no.
W drużynie przeciwnej, no tutaj, no cóż, jest to mapa, gdzie, gdzie ważny bardzo jest lajcik i no u nich długo ten light nie pożył, dlatego mimo tego, że mieliście mniej H P, mniej czołgów, no to chyba przy dobrej, dobrej grze właśnie lighta. Dobry light to jest połowa sukcesu. Na niektórych mapach oczywiście.
Znaczy też, też odczuwam teraz, jak tak powiedziałeś, zobaczyłem wynik, że faktycznie trochę, trochę pomógł mi ten mouse i ten sześćdziesiąt T P. No bo swoje, swoje przetrzymali te czołgi ciężkie tam, nie? Gdyby, gdyby oni tam szybciej zginęli, to z dwóch stron już jednym lightem nie, nie byłbym w stanie tego jakby świecić i, i spompować, że tak powiem, nie? A tutaj tam jedną stronę jeszcze dało radę jakkolwiek to ograć, więc, więc trochę roboty też zrobili.
Tak jest. Mimo wizyty w ubikacji, dobrze, że byłeś, yy, robiłeś to szybsze, bo wiadomo, no, można w ubikacji być i dwadzieścia minut, yy, zależy co tam się robi, nie?
Tak, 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 no. Wiesz co, myślę, że różnica pięciu minut dalej nie miałaby wpływu tutaj, bo ten T pięćdziesiąt siedem Heavy też nie dojechałby raczej do mnie, więc
No, więc nawet mogłeś, przepraszam za słowo, za słowo, zrobić kupę.
pozwolili mi na to, że tak powiem. Tak, pozwolili mi przeciwnicy się załatwić, także na luzie.
Dobra, ja bardzo dziękuję, Szymku, za kolejną fajną bitewkę. Jak Wam się właśnie podobała gra Szymka, to napiszcie w komentarzu, a jeżeli wykonaliście jeszcze lepszą bitwę, no to pokażcie, wyślijcie. Bardzo chętnie pokażę to na kanale. Chociaż no niestety już mnie mało osób ogląda, ale Szymek mnie ogląda.
Nie, ja jestem, jestem stałym widzem od kilku lat, także.
Bardzo jeszcze raz dziękuję. Tradycyjnie na koniec może chciałbyś kogoś pozdrowić.
A wiesz co? E, do, jakby obiecałem koledze, że pozdrowię jego dziewczynę, także Karolinkę tutaj chciałem serdecznie pozdrowić i Łukaszka. Także, także do, do ich dwójki tutaj lecą moje pozdrowienia i myślę, że to tyle.
No cóż, y, niestety już nie, nie kręcę wesel pani Karolino i panie Łukaszu.
A za rok mają mieć wesele właśnie, także ja licz, liczę na zaproszenie, a nie chcą zaprosić, także może, może tutaj jakoś razem damy radę się uprosić to zaproszenie.
Cholewka, no. No to... Szymku, no to jak coś, Karolino, Łukaszu, yy, zrobimy jakieś wesele z Szymkiem yy, na, na komórki, ja to zmontuję. Teraz w zasadzie w, yy, na komórach yy, w cztery K można nagrywać albo super.
O!
No dobra, nieważne. <laughs>
No jeszcze, jeszcze fotografa ogarnąłem, jestem takim dobrym kolegą, a widzisz, nie chcą zaprosić, no. Ciężko, ciężko.
To nic, jeszcze raz życzę wszystkim wesołych świąt, Zmartwychwstania Pańskiego chyba, to jest to święto, nie wiem. Jeżeli kogoś obraziłem, to przepraszam. Bardzo dziękuję, trzymajcie się i do zobaczenia.